Kolejna część serii ciekawostki. Dalsze losy Józefa. Jak żeśmy ostatnio mówili, Józef wytłumaczył bardzo dobrze sen podczaszego i piekarzy. I stało się tak, jak Józef to powiedział. No ale że podczaszy zapomniał o Józefie, Bóg zsyła sen bezpośrednio do władcy, do faraona. I zwróćmy uwagę, co w 41 rozdziale Księgi Rodzaju się tam wydarzyło. 2 lata później faraon miał sen. Śniło mu się, że stał nad Nilem i oto z Nilu wyszło 7 krów pięknych i tłustych, które zaczęły się paść wśród sitowia. Ale oto 7 innych krów wyszło z Nilu, brzydkich i chudych, które stanęły obok tamtych nad brzegiem Nilu. Te brzydkie i chude krowy pożarły 7 owych krów pięknych i tłustych i faraon przebudził się. A gdy znów zasnął, miał drugi sen. Przyśniło mu się 7 kłosów wyrastających z jednej łodygi, zdrowych i pięknych, a oto po nich wyrosło 7 kłosów pustych, zniszczonych wiatrem wschodnim. I te puste kłosy pochłonęły 7 owych kłosów zdrowych i pełnych. Potem faraon przebudził się, był to tylko sen. Jak widzimy, przyśniły się dwa sny faraonowi. Faraon rano, jak tutaj pisze, zwołał wróżbitów egipskich, wszystkich mędrców i opowiedział im, co mu się śniło. Jednakże nikt nie był w stanie tego wytłumaczyć i dopiero wtedy ten podczaszek, który został ułaskawiony, przypomniał sobie o Józefie. Mówi: panie, tam przecież w więzieniu wytłumaczył nam sen taki Józef i że o nim po prostu zapomniał. No i Bóg, <laughs> faraon jak najbardziej mówi: przyprowadźcie mi go. Wypucowali całego tego Józefa, że był piękny, pachnący. Przyprowadzili go do faraona. I tutaj mówi coś takiego. Józef rzekł do faraona: sen twój o faraonie jest jeden. To, co Bóg zamierza uczynić, zapowiedział tobie, faraonie. 7 krów pięknych to 7 lat i 7 kłosów pięknych to też 7 lat. Jest to bowiem sen jeden. 7 zaś krów chudych, brzydkich, które wyszły za tamtymi, i 7 kłosów pustych, zniszczonych wiatrem wschodnim, to też 7 lat głodu. To, o czym mówi faraonowi, Bóg uczyni tak, jak pokazał faraonowi.
Bo nadejdzie 7 lat obfitości wielkiej w całym Egipcie, a po nich nastąpi 7 lat głodu. Józef wytłumaczył sen wszystkim faraonowi, wszystkim wróżbitom, tym magom, mędrcom. Podobała się wypowiedź Józefa. Józef tutaj poradził: wybierz sobie męża godnego zaufania, zrób tak i tak. Uczyń go zarządcą całego Egiptu, aby rządził. I faraon jego usłuchał. No ale jako że faraon powiedział, no któż będzie mądrzejszy od tego tu Józefa, któremu Bóg zesłał właśnie sny. I tu jest powiedziane, oto ustanawiam cię zarządcą całego Egiptu. Po czym faraon zdjął swój pierścień z palca, włożył go na palec Józefa, kazał go ubrać w szatę z najczystszego lnu i przewoził go po całym Egipcie, żeby wszyscy widzieli, że to jest wielki nadzorca. Ale ciekawą kwestią jeszcze jest tutaj, wcześniej pisze słowa, co faraon mówi. Rzekł więc faraon do swych dworzan, czyż będziemy mogli znaleźć podobnego mu człowieka, który miałby jak ten ducha Bożego? I nie znaleźli innego, dlatego wybrano Józefa. Jak będziemy cały ten rozdział czytali, to jest napisane, że faktycznie Józef gromadził, ustanowił, budował w sumie spichlerze, ustanowił swoich zarządców, budował miasta i głód był światowy. Później tu końcówka, bardzo ciekawy fragment jest końcówka, już jak już głód następuje, jak nawet Egipcjanie zaczynają cierpieć głód, przychodzą do faraona, a faraon zawsze mówi: idźcie do Józefa. Józef wam da to, co zamierza. I to by było w sumie tyle tutaj, jeżeli chodzi o rolę faraona, bo 42 rozdział już będziemy widzieli, jak to bracia przybywają do niego i spełnia się sen ten, który żeśmy wcześniej rozmawiali, że snopy kłaniały się przed Józefem, nie? Także to zobaczymy następnym razem. Dziękuję.